Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, naszym gościem jest Piotr Bors z Lewicy, wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Łódzkiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Na początek poproszę pana o takie krótkie podsumowanie. Minął rok od wyborów samorządowych i to na pana głosie, można powiedzieć, wisiała koalicja w łódzkim sejmiku i wisi nadal, tak?
Myślę, że wisi na każdym radnym, który jest radnym e, koalicji, ale faktycznie no, od, te, od tego zachowania lewicy dużo zależało. Ale to też powiem bardzo wprost, że my od początku, kiedy szliśmy do, do wyborów, e, proponowaliśmy zmianę w województwie łódzkim, bo rządy PiSu szkodziły, szczególnie szkodziły Łodzi. E, te pieniądze Łódź omijały, do kuriozum już doszło, kiedy na koniec, na, tak naprawdę na finiszu e, działań tamtego zarządu e, pisowskiego e, Łódź wykluczono z konkursów o, o rewitalizację. Więc my o tym mówiliśmy bardzo, bardzo jasno i powiem tak, z mojego punktu widzenia na najlepszym podsumowaniem działań zarządu województwa łódzkiego, tego nowego, jest to, że mniej więcej dwa tygodnie temu kwota stu dwudziestu pięciu milionów złotych trafiła do Łodzi na, na różne działania, między innymi na tramwaj na ulicy Warszawskiej, na e, termomodernizację i remont przedszkola.
Ale to też dzięki odblokowaniu K P O.
E, tak, dzięki odblokowaniu K P O oczywiście, że tak i te, też to jest sukces tej koalicji, bo, bo koalicja w Sejmiku jest odwzorowaniem koalicji rządowej, ale też jakby ta, ta zmiana dotyczyła samej Łodzi. Poprzedni zarząd województwa mówił bardzo jasno, że Łódź jako najbogatsza w regionie ma sobie radzić sama, tak? Bo i to nie wynikało z tego, czy była najbogatsza, czy najbiedniejsza, tak? Wynikało po prostu z tego, że PiS miał tutaj najmniejsze poparcie i nie lubił Łodzi, tak? Zresztą tego, tego nie krył, więc ta, ta zmiana w województwie jest bardzo widoczna na każdym kroku.
Mówi pan, że odwzorowanie polityki ogólnopolskiej, ale u nas nie ma tak, by Lewica głosowała z opozycją, a tak mamy w Sejmie. Chodzi o ustawę dotyczącą składki zdrowotnej. Tym razem Lewica zagłosowała razem z Prawem i Sprawiedliwością.
No, czy jakby ta koalicja, która jest koalicją rządową, ona jest o tyle trudna, że, że no po raz pierwszy jest, jest tak duża i różne partie mają różne spojrzenia. Ja przypomnę, że, że zdarzyło się tak, że innym razem inni nasi koalicjanci na przykład w sprawie aborcji głosowali wspólnie z PiS-em, więc to się, to się zdarza. Nie jest oczywiście dobre, ale też powiedzmy sobie bardzo szczerze, nie namówię mnie, panie redaktor, na to, żeby tą koalicję krytykować, bo ja uważam, że ta koalicja uratowała polską demokrację. Gdyby jeszcze kolejne lata rządził PiS, to mielibyśmy państwo Viktora Orbana i Władimira Putina.
A dlaczego robi to y, kandydatka Lewicy Magdalena Biejat?
Natomiast, na, na to, na, na to, natomiast, żeby było jasne, znaczy ja uważam, że sam moment przyjęcia tej ustawy był najgorszy, jaki mógł być w toczącej się kampanii wyborczej. Myślę, że do tej ustawy, i to, to jest zdanie, żeby było jasne, tutaj Piotra Borsa, tak? Możemy, na tym etapie ona jest szkodliwa. To znaczy w N F Z-cie tych pieniędzy po prostu nie ma. N F Z od szpitali żąda zwrotu, zwrotu pieniędzy, więc ja trochę nie wierzę w te zapewnienia ministra finansów. To znaczy te pieniądze mogą być na papierze, bo N F Z będzie te pieniądze po prostu
Za chwilkę, za chwilkę jeszcze o tym porozmawiamy, ale y,
żądał od szpitali. Tak? Więc do, do tej ustawy jeszcze możemy wrócić. Ja uważam, że jej uchwalenie w tym momencie jest szkodliwe. Znaczy powiem tak, ja przyjmuję taki argument, jako Piotr Bors, że PiS tą składką zdrowotną zarżnął małą przedsiębiorczość. I możemy, w mojej ocenie, możemy tutaj zacząć rozmawiać o tym, że na przykład, jeśli to są, to będą takie małe firmy, dwu, trzy, czteroosobowe, to będą traktowane na przykład jako tak samo jak e, osoby zatrudnione, tak?
panie przewodniczący, ale jeszcze wróćmy do Magdaleny Biejat.
Że,
Y, to jest sytuacja niespotykana, by członek koalicji udawał się, tak jak wczoraj, do prezydenta z prośbą, by ten y, ustawy nie podpisywał.
czy ja uważam, że po pierwsze, ja bym e, był temu bardzo przeciwny, gdyby sytuacja polityczna była inna, to znaczy gdyby Andrzej Duda kandydował w wyborach prezydenckich, tak? Dzisiaj Andrzej Duda nie ma już pozycji politycznej. On tak naprawdę jest politykiem już schodzącym, nie ma, nie wspiera też jakby żadnego kandydata ta, tak bardzo na wprost. Oczywiście mówię o tym, że wspiera Nowogrodzkiego, ale tam nie bardzo, nie bardzo to widać.
Ale co pan myśli o tej wizycie Magdaleny Biejat u prezydenta wczoraj?
Myślę, że dzisiaj dla dobra e, ludzi, którzy są ubezpieczeni i dla dobra systemu e, nie należy przyjmować tej ustawy. Co nie oznacza, żeby było jasne, że nie należy tego systemu zmienić i tak jak mówię, ulżyć małym i średnim przedsiębiorcom, ma, głównie małym przedsiębiorcom, bo ta składka jest dla nich szkodliwa, ale nie można tego robić w ten sposób, że ulży się pani, która ma kwiaciarnię i na przykład zatrudnia jedną czy dwie osoby, a jednocześnie ulży się bankom, którzy, które już teraz mają nadmiarowe zyski.
Pan mówi o ustawie, a ja cały czas dopytuję politycznie.
Ale ja politycznie odpowiedziałem.
Mhm.
Uważam, że e, dzisiaj wizyta u, u prezydenta Andrzeja Dudy jest wizytą typowo merytoryczną i nie ma podstaw e, politycznych, bo byłaby szkodliwa, gdyby Andrzej Duda startował w wyborach prezydenckich. Andrzej Duda nie startuje w wyborach prezydenckich i ta wizyta nie wzmacnia go politycznie, jest tylko i wyłącznie wizytą merytoryczną.
Ukazał się najnowszy sondaż już po debacie i tylko jeden, jedyny sondaż daje Magdalenie Biejat ponad sześć procent. To jest coś wyjątkowego. Zazwyczaj te sondaże oscylowały w okolicach dwóch, dwa z kawałkiem. Czy zadajecie sobie jeszcze pytanie, czy warto było wystawiać własnego kandydata? I co jest z tą lewicą, że jednak to poparcie jest niższe dla kandydatki niż dla samej lewicy?
Nigdy sobie tego pytania, czy było warto, nie zadawaliśmy. Od początku wiedzieliśmy, że jest warto. To nie jest też tak, mimo moich jasnych, jasnych sympatii, tak, że, że Polska jest tylko podzielona na, na dwa obozy. I te prawie siedem procent, które były, one pokazały się po debacie. Bo w tej debacie Magdalena Biejat pokazała, że jest osobą, której warto zaufać i która mm, wprowadza do tej dyskusji politycznej nie tylko to okładanie się PiSu z platformy, z platformą albo jeżdżenie na hulajnodze przez innego e, kandydata, ale wprowadza merytoryczną e, dyskusję, bardzo merytoryczną.
Myśli pan, że to będzie taki przełom i od tego momentu to poparcie dla kandydatki lewicy będzie wyższe, czy to przypadkowy wynik?
Myślę, że tak, bo, bo mówiąc bardzo wprost i też nie chciałbym wejść tutaj w patetyzm, bo to nie o to chodzi, ale naprawdę oglądając trzy godziny tej debaty, bo tak, mówię o debacie w Końskich, to mam e, takie trzy spostrzeżenia.
Mówi pan o debacie w Końskich.
Po pierwsze, uważam, że bardzo dużym błędem była próba stworzenia debaty pomiędzy dwoma politykami i co, co do tego w ogóle nie ma dyskusji i dobrze się stało, że, że reszta polityków do tego dołączyła. E, drugie spostrzeżenie to jest takie, że jako człowiek lewicy od zawsze, ja byłem po prostu dumny z Magdaleny Biejat i z jej sposobu prowadzenia tej, tej dyskusji. A trzecia rzecz to e, do państwa ogródka jako mediów publicznych. Byłem dumny z tego, jak ta debata wygląda, jak ona się zmieniła. Bo ja pamiętam debatę prowadzoną przez e, jednego pracownika mediów, bo chyba nie dziennikarza, gdzie pytania były dłuższe niż możliwość odpowiedzi. Tak, debata miała się odbyć, to się odbyła. Każdy miał trzydzieści sekund i mówiąc wprost, wypadł do domu, tak, tak potraktowano polityków. Ta debata była bardzo merytoryczna, bardzo długa i też bardzo sprawiedliwa wobec tych, którzy brali w niej udział. Naprawdę z punktu widzenia merytorycznego oglądało się to z przyjemnością.
Panie Przewodniczący, to wróćmy, tak jak obiecałam wcześniej, do sprawy Narodowego Funduszu Zdrowia i tego, jakich pieniędzy i za co domaga się teraz zwrotu.
E, Wojewódzki Fundusz N F Z od, od jakby szpitali, którzy są, dla których za, założycielem jest Urząd Marszałkowski, domaga się zwrotu kwoty ponad siedemdziesięciu milionów i to jest ogromna kwota. I to, żeby było jasne, to jest za lata dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci, kiedy władzę sprawowało Prawo i Sprawiedliwość, tak?
Ale za co?
To są, to są jeszcze zaszłości związane z kowidem i z, później po kowidzie, tak, taką e, wspomagano szpitale jakby taką, takimi dodatkowymi pieniędzmi.
A dlaczego fundusz domaga się zwrotu w tej chwili? Jeszcze raz zapytam, ale na pewno jakoś to uzasadnia.
A to jest pytanie do funduszu. E, no właśnie tym, że no, PiS postanowił w, jakby w pewnym momencie zrolować problem, tak? To znaczy powiedział, na razie dajemy wam pieniądze, a później oddacie, tak? No i ten moment oddania przyszedł. Więc to jest takie ciągłe działanie PiSu i to, to jak PiS działa, to znaczy roluje problem na przyszłe lata na kogoś, tak?
A szpitale już wydały te pieniądze? Czy mają z czego zwrócić?
No, <laughs> nie no. Proszę Państwa, system zdrowia wygląda tak, że nadmiarów, nadmiarów to nie są banki. W szpitalach nadmiarowych pieniędzy nie ma, tak? I, i to jest właśnie to, o czym mówi też Magdalena Biejat. No, jeśli minister mówi, że tych pieniędzy w systemie jest bardzo dużo, to dlaczego na przykład N F Z żąda zwrotu tak od szpitali, tak?
Dziękuję bardzo. Piotr Bors, Piotr Bors, Lewica, wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Łódzkiego. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Miłego dnia.